Mam różne fobie, nie ufam ludziom. Nie wszystkich ludzi traktuję grubo. Niektórzy mają ten swój
Jeśli myślałeś, że nie masz już żadnych szans na ocalenie, to się grubo pomyliłeś. Nowy mixtape Wallesa jest dostępny za darmo w internecie, a my dziś postaramy się popatrzeć krótko na proces twórczy. Walles debiutował na podziemnej scenie w 2003 roku nielegałem Raport Mniejszości nagranym wraz z zespołem Uśpione Miasto.
Innych nie znajdziesz, przoduje u nas duże ego. Co czujesz dziwko chuja tego głęboko wepchniętego.
Od tamtego czasu historia niejednokrotnie pokazywała, jak duży wpływ miał na uderzenie całej kultury od tamtego czasu.
I nie być przy tym królem nonsensu, gościem, co zalicza własną dziurę na wejściu. Kilku sukinsynów.
Liczne koncerty, płyty i projekty przez lata atakowały Łódź, rozlewając się na cały kraj. Walles od początku istniał w nowych mediach, promując swoją muzykę i wdrażając rozwiązania, które zainspirowały wielu polskich artystów i menedżerów. Każdy szczegół u Wallesa musi być dopięty w hollywoodzkim stylu. Jego etyka pracy i dbałość o szczegóły znana jest wszystkim raperom i wydawcom w branży.
Tak działa hip hop, więc jak to działa?
Weź na mnie nakręć, kurwa.
A ja mam cię nakręcić? Dobra, okej.
Siemano, kręcimy film dokumentalny o życiu Wallesa, już niedługo premiera. No, a tam grafik, nie?
Dobra, kiedy premiera?
Za miesiąc.
Dobra, okej, poczekaj. Wjedziemy na niego, nie? <clears throat> Jest i gres.
Wilku WDZ prawdę ci powie.
Jest i on. Klik, klik.
Idziemy. Siemacie, witamy ze studia Adamant. To jest ostatnia sesja zamykająca mixtape Żyje. No i co? No i nagrywamy tutaj, no. Cały czas nieprzerwanie nagrywamy. Jest beron.
Au!
Au.
Dziś mamy 2025 rok, a w wasze uszy trafia mixtape Żyje. Efekt rocznych wycieczek do studia Adamant.
Byłem sobie dzieciaczkiem na łódzkich salonach rap gry, nieświadomym jaki są.
Najważniejsze to jest mieć swój plan i swoje pomysły, bo gdybym się identyfikował z pomysłami i planami wszystkich ludzi, to już bym dawno zginął.
Sztuka jest potrzebna za darmo, za friko, a artyści sprzedają swoją miłość za ziko. Potem są przerabiani na parówki jak pikok.
Na sznycel i wreszcie na bigos.
Praca nad mixtape'em była równoległa z pracą nad płytą z Kulą.
Głosach sumienia.
To jest taki producent z łódzkich Chojen, mój dobry ziomek.
Ugrzęźli w problemach królowie istnienia widzą wszystko w purpurze.
Tak.
Dociera to do ludzi jak wiadomość na murze. Za późno na mój samotny protest song. Handlowe statki
Wszystko było nagrywane pod amerykańskie podkłady, zupełnie jak w 2004 roku. Musicie to sprawdzić, bo to jest naprawdę dużo oryginalnych rymów, metafor, czy po prostu fajnego flow. Włożyłem w ten projekt dużo pracy. Ku waszej uciesze.
piratów spod sznura. Jeśli to ci nie wystarczy, to ja się nie ruszę. To zapłaci reparację za moją zatrutą duszę. Słowna atakuje.
Walles wjeżdża, robi rozpierdol za majkiem i wyjeżdża, kurde. To są najszybsze nagrywki w mieście. Nikt nie nagrywa tak szybko jak Walles. Jest przygotowany zawsze i wszędzie. Po prostu, a teksty są, nie wiem, skąd on wyciąga te teksty, są wyssane z takiego miejsca, którego nikt chyba w swojej głowie jeszcze nie ma. A Walles to ma.
Gruby, powiedz parę słów, jak się współpracuje z Wallesem, nie?
Nie znam człowieka, stary, nie wiem w ogóle, o kim mówisz.
Powiedz, jak się współpracuje z Wallesem, kurwa.
Z Wallesem współpracuje się, kurwa, tak ciężko, że kurwa opierdala mnie z kawy, a to nie są tanie rzeczy. W dobie inflacji to, stary, jak godzinę pod latarnią muszę stać, żeby na taką kawę zarobić, nie? Ale generalnie tak, współpraca układa się, kurwa, tak jak powinna.
Tu mamy...
Dobra, ancymorki, wybierajcie smak kawy.
To zrobił ten człowiek, to zrobił ten człowiek, nie?
Ja też poproszę. Ponoć ja.
Grafiką na płytę zajął się Kamil Kowalski, uznany łódzki artysta i w tym wydaniu główny grafik projektu.
Pozwoliłem sobie zrobić tył okładki, nie? Tutaj dopisałem, tu jest cover CD Kamil Kowalski, tylko jest trochę rozmazany przez drukarkę.
Oczywiście, z przyjemnością. To super.
Ale tak to będzie wszystko wyglądać, nie?
Wyszło zacnie.
Wybierajcie sobie kawusie.
Dobrze.
Ale wiesz, najlepsze jest w tej czcionce ta litera Y z tym ludzikiem tutaj, nie?
Z tym ludzikiem takim Wiktoria.
Żyje, tak, że jednak żyje, nie?
Tak, żyje, dokładnie. Te sznureczki, pierwszy zamysł miały być iść i splatać się z tą linią tutaj i z tą, ale jeżeli, jak to zrobiłem i
Aha.
Walles, twoja kawusia.
zobaczyłem, to
Dziękuję.
No tak, czemu kurwa taka mała?
nie wyglądało to.
Ale dobra, to sobie dalej mleka, jak uważasz, cukier masz. Tutaj jak coś.
Sugar, dobra.
Mixtape ŻYJE, który premierę miał w marcu 2025 roku, jest aktualnie najświeższym wydawnictwem Wallesa.
Nieświadomym, jakie są fakty, gdzie są szajki i pakty, konszachty z kotem behemotem.
Zapraszamy do sprawdzenia.
To miasto na grubym psychotropie. Tu gdzieś mają twoją filantropię. Tu liczą srebrne oraz złote.
Ale on jest stary stary.
Sztuka jest potrzebna za darmo.
Cześć. Byłeś niegrzeczny? Byłaś niegrzeczna? Chcesz klapsa?
Pikok na sznycle karkówki i wreszcie na bigos. Rap męczennicy w swoich fantazjach, cierpieniach, swoich parciach, zwątpieniach i głosach sumienia. Zepsuta bohema i czas ich nie zmienia. W dążeniach do władzy ugrzęźli w problemach. Królowie istnienia widzą wszystko w purpurze. Dociera to do...